Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Gradania ZnadPlanszy. Dzisiaj <clears throat> będę Wam opowiadał na temat gry Stefana Felda Bora Bora. Gry, która jest reklamowana, zresztą na pudełku to jest napisane jako bogowie, dobra i wspaniałość, Gods, Goods and Greatness. Gra jest skierowana od 2 do 4 graczy i czas gry to około 2 godzin. Tak wygląda pudełko. A tak prezentuje się plansza do gry. O, już Wam ją postaram się, o, żeby dobrze było widać. Bo tam jest plansza oraz <clears throat> specyficzne akcje, które tutaj będą. Także <clears throat> gra, której koncepcją, to jest bardzo ciekawe, <clears throat> koncepcja gry w instrukcji opisuje tą grę jako: oddaj swój los w ręce tajemniczego świata wysp Bora Bora, podróżuj poprzez wyspy, budując szałasy, w których prężne kobiety i mężczyźni z twojego plemienia będą mogli się osiedlić, odkrywając miejsca połowów i zbierając muszle. Wysyłaj kapłanów do świątyni, zbieraj dary, aby zdobyć przychylność bogów. Nie wiem w ogóle dlaczego, o co chodzi. Jak widzicie, plansza jest w ogóle totalnie zagmatwana, mało czytelna, ale postaram się wam wszystko wytłumaczyć krótko, co każda poszczególna rzecz tutaj oznacza i co się w tej grze tak naprawdę robi i na co w tym momencie patrzymy. Ok, więc ogólnie rzecz biorąc, jesteśmy na archipelagu Bora Bora, który jest tutaj reprezentowany przez 5 wysp. Takie 4 małe wyspy oraz jedną dużą. Każda z tych wysp, jeżeli sobie patrzymy, ma na sobie jakieś tam zasoby. Piasek, kamień, owoce, które będziemy ofiarować bogom, drewno, także coś tam każda z nich przynosi. Co ciekawe, te wyspy są podzielone, czyli te mniejsze na dwie części, ta większa na cztery części. Pomiędzy nimi mamy szlaki, szlaki wodne, a także pomiędzy wyspami mamy szlaki lądowe oraz też, to nie wiem czy będzie widać, ale każda wyspa obok siebie ma jakieś łowisko ryb, czyli każda część tej wyspy obok siebie ma łowisko ryb, różne ryby, różnej wielkości, różnych kształtów, także to jest ta nasza tytułowa Bora Bora. Na tych wyspach będziemy mogli osiedlać się, czyli rozprzestrzeniać się. Początkowo każdy z graczy będzie miał na planszy jakąś tam jeden swój domek. Ten domek będzie sobie leżał na wyspie i w trakcie gry będziemy mogli na tych wysepkach sobie budować Kolejne szałasy po to, żeby móc pozyskiwać ten swój te swoje zasoby, które tutaj są. Po to, żeby móc się rozbudowywać. Ciężko tutaj stwierdzić tak naprawdę, co możemy robić. W każdym bądź razie, każdy z nas rozpoczyna z takim domkiem. Domek sobie leży na jednej z części z tych wysp i w trakcie gry będziemy te domki sobie rozbudowywać na tej planszy, jakoś się tutaj rozprzestrzeniać. Oprócz tego na planszy głównej widzicie także mieszkańców wyspy. Nie wiem, czy wyspy, czy waszego plemienia, ale to chyba są mieszkańcy wyspy, którzy mogą przyłączyć się do waszego plemienia. Oni są reprezentowani tutaj przez 6 płytek mężczyzn, to są te u góry, i 6 płytek kobiet. Każda z tych osób będzie w trakcie gry, będziemy mogli ją jakby zatrudnić, czyli zaprosić ją do naszego plemienia i ona będzie dawała nam jakieś bonusy. A to będziemy łatwiej się rozprzestrzeniać tutaj, a to będziemy mogli, nie wiem, pozyskać jakiś surowiec, nie mając szałasu i tak dalej, i tak dalej. Kolejną rzeczą, którą widzicie na tej planszy, to są cele. W trakcie gry będziemy mieć, co rundę będziemy mieć cele, które będziemy realizować i za ich realizację będziemy mieć punkty. No to są różne cele. To mogą być cele dotyczące tego, że mamy, nie wiem, 4 domki na wszystkich wyspach, czy musimy mieć specyficzną biżuterię, czy specyficznych ludzi zatrudnionych, czy zatrudnionych kobietę i mężczyznę. No, cele mogą być różne. Tutaj jest kolejna rzecz, czyli tak jakby taki market, na którym będziemy kupować biżuterię. Ta biżuteria całkowicie nie wykładałem wszystkich tych płytek. W każdym razie nie dość, że to pokazuje upływ czasu, bo grę gramy 6 rund, to w dodatku jest to taki market, na którym będziemy kupować biżuterię, która daje nam od razu jakieś punkty zwycięstwa. Na koniec również może nam coś tam dać, ale to powiem później. Mamy również tutaj taki trak świątyni. Tutaj będziemy ustawiać swoich kapłanów. Kapłani będą nam dawali jakieś łaski oraz oczywiście <laughs> punkty zwycięstwa. W zależności od tego, ile tych ludzików będziemy mieć i w której fazie gry będziemy. Także kolejna rzecz tematycznie związana, czyli trak kapłanów. I na końcu mamy pierwszeństwo, trak pierwszeństwa, który też jest punktowany, ale też bardzo ważny jest trakiem pierwszeństwa. Tutaj jest on reprezentowany przez tak zwane tatuaże. Kobiety to muszelki, które są tu walutą, mężczyźni mogą się tatuować, czyli poruszać się na traku pierwszeństwa i zarabiać dla nas punkty. Więc tak to wygląda. O co chodzi w grze? W grze każdy z graczy będzie miał jakby swoją własną taką będzie rozwijał swoje własne plemię na tych Bora Bora po to, żeby zdobywać punkty. Ciężko tutaj cokolwiek wymyśleć. W grze mamy akcje. Akcje, które są tutaj na dole pod planszą. Akcje te reprezentują, są w zależności od liczby graczy, jest ich więcej lub mniej. Są akcje, które są po prostu dwustronne. Jeżeli gramy na dwóch graczy, to nie używamy jednej z płytek, tylko odkrywamy na drugą stronę. Natomiast to, co widzicie, tutaj postaram się to w takim razie Wam trochę przybliżyć. To, co widzicie, są to akcje dostępne na maksymalną liczbę graczy, czyli 4 graczy. I tak, dwie akcje na początku, zatrudnienie mężczyzny, zatrudnianie kobiety. Czyli wykonując daną akcję możemy zatrudnić mężczyznę lub kobietę z traku kobiet i mężczyzn. Jak to wygląda? Każdy z nas rzuca trzema kośćmi i gracz pierwszy decyduje się, gdzie kładzie swoją kość. Proste, tak? Czyli kładąc kość na daną akcję, będzie ją mógł wykonywać. Czyli na przykład gdybyśmy chcieli wykonywać akcję mężczyzny lub akcję kobiety, możemy położyć kość na którąś z tych pól i będziemy wykonywać tę akcję. Bardzo ważne w tej grze jest to, że kolejna osoba, która by chciała wykonać tą akcję, czyli na przykład tą, którą my teraz wybraliśmy, zatrudnienie kobiety, musi położyć kostkę, której wartość jest niższa od aktualnie najniższej leżącej tutaj. Czyli jeżeli gracz zielony rzuciłby tak 6, 4, 2, to jedyną kostkę, którą mógłby tutaj położyć, byłaby to kostka numer 2, żeby zrobić tą akcję. To jest pierwsza zasada. Zatrudnianie kobiety i mężczyzny, to jak sobie teraz popatrzymy na trak tutaj kobiety i mężczyzny, kostka nie tylko determinuje nam, że możemy zrobić daną akcję, ale także którą kobietę możemy zatrudnić. Jak zobaczycie, pomiędzy mężczyzną a kobietą są takie 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oznacza to, że możemy zatrudnić kobietę, która będzie miała wartość jej oznaczona jest trójką, dwójką lub jedynką. Tu możemy zawsze wykonywać akcje równe lub niższe kości, którą położyliśmy. Czyli gdybym tak zrobił, mogę zatrudnić kobietę tylko którąś z tych trzech kobiet. Czyli jeżeli ten zielony dokłada tutaj dwójkę, automatycznie on może tylko i wyłącznie zatrudnić którąś z tych kobiet. Także akcja zatrudniania mężczyzny i kobiety to jest pierwsza akcja, o której Wam chciałem powiedzieć. Bardzo ważne, każda Kobieta i mężczyzna. W późniejszym etapie będzie nam dawała jakiś bonus, który będziemy mogli sobie wybrać, to co Wam mówiłem, czyli jakąś tam specjalistyczną zdolność. Dobrze. Akcja druga, bardzo dosyć ważna, to jest akcja rozprzestrzeniania się wodnego, czyli ta niebieska strzałka, lub lądowego, czyli ta brązowa strzałka. To, tak samo jak w przypadku wcześniejszej rzeczy, na drugiej stronie mamy opcję dla dwóch, trzech graczy, gdzie ta akcja jest rozbita, nie jest rozbita na dwie, tylko jest połączone to. I znowu, na czym to polega? Polega to na tym, że w momencie, kiedy będziemy taką akcję robić, to umożliwi nam to rozprzestrzenianie się po wyspach, czyli o tu, tak? Czyli stawianie sobie nowych szałasów na tychże wysepkach. I znowu wygląda to bardzo prosto, mianowicie kładziemy kość na danym wybranym przez nas polu i możemy położyć szałas w zależności od tego, czy bierzemy drogę lądową, czy drogę ziemną, lądową, morską czy lądową. Zawsze możemy położyć sobie kolejny domek. Bardzo ważna rzecz. Znowu rozprzestrzeniamy się zgodnie z tym, jaką wyrzuciliśmy kostkę, ponieważ pomiędzy tymi lądami są numery 4, 4, 1 i tak dalej, i tak dalej. I ta kość nasza oznacza najwyższą wartość, jaką możemy użyć, czyli jaką możemy przebyć. Czyli w momencie, gdybym położył powiedzmy piątkę na ścieżkę morską, to nie mógłbym się rozprzestrzenić tutaj, bo to jest szóstka, ale mógłbym rozprzestrzenić się tutaj, czyli położyć domek w ten sposób i mam, nie wiem, tak nie widzieliście tego, o, czyli mogę się rozprzestrzenić tutaj i automatycznie położyć swój domek. Także tak wygląda akcja rozprzestrzeniania się. Czyli mamy akcję kobiety, akcję mężczyzny, czyli akcję zatrudnianie, akcja rozprzestrzeniania się. Kolejna bardzo prosta akcja, dość łatwo można ją zrobić, czyli akcja świątyni. Akcja świątyni to nic więcej jak poruszanie się, czy też wkładanie swoich pracowników, workerów, takich malutkich ludziczków, takich naprawdę malutkich, malutkich ludziczków, kładzenie ich na świątyni głównej i wynik, jaki tam położymy, czyli powiedzmy trójka, określa najwyższe pole, na które możemy położyć swojego pracownika. Bardzo ważne jest to, że możemy tam mieć mogą być wszystkie zapełnione zapełnione miejsca i każdy kolejny robotnik po prostu spycha, macie tutaj strzałkę w prawo, spycha z tego toru osobę, która jest najniżej, czyli na pozycji numer 1. Każdy tam kapłan, który jest umieszczony, czyli automatycznie jak tylko umieszczamy tutaj kapłana, mamy tak zwaną akcję ognia, czyli nie wiem tam dlaczego to jest tak się nazywa akcja ognia. Akcja ognia polega na tym, że automatycznie możemy wybrać sobie kartę bogów, czyli otrzymać na rękę kartę bogów, albo ofiarowanie, taki żeton ofiarowania, albo możemy się wytatuować, czyli poruszyć się na traku pierwszeństwa, lub dostać muszelkę. Czyli akcja daje tatuaż lub muszelkę oraz kartę Boga lub ofiarowanie, czyli daje nam dwie rzeczy. Samo to, że tutaj położymy sobie człowieczka. Czyli jest to akcja tejże świątyni. Mamy też akcję budowania. Akcję budowania pokażę Wam, jak będę Wam opisywał planszę gracza, ale akcja budowania nie dość, że jak widzicie daje nam punkty i automatycznie ten bonus ognia, to akcja budowania odbywa się na planszy gracza, bo tutaj, jak to wiadomo, nie wszystko Feld umieścił tutaj. No i na końcu mamy akcję tak zwanego pomocnika. Akcja pomocnika jest to położenie kości i akcja pomocnika to jest wiele różnych rzeczy. Począwszy od tego, że możemy wziąć dowolny zasób na przykład. To jest bardzo ciekawa akcja, bo jeżeli położymy czwórkę, to będziemy sobie ją dzielić. Mamy akcję za 1 i akcję za 2. Czyli na przykład kładąc czwórkę możemy zrobić dwie akcje za 2, cztery akcje za 1, jedną akcję za 2 i dwie akcje za 1, jak będziemy to chcieli. Akcje za 2, które mamy dostępne w akcji pomocnika, znaczy może najpierw akcje za 1. Akcje za 1 są bardzo proste. Możemy wziąć punkt zwycięstwa, czyli za każdą numerek kostki możemy wziąć jeden punkt zwycięstwa. Możemy też uruchomić naszego człowieczka, czyli jeżeli go zatrudnimy, to on po lewej stronie ma napisane, ile tatuaży każdy mężczyzna przynosi, albo ile muszli przynosi każda kobieta. I za jeden możemy takiego jakby aktywować i wziąć te tatuaże lub wziąć te muszle, które ma zatrudniony człowiek. Czyli to są akcje za jeden punkt albo aktywowanie tatuaży lub muszli. Natomiast mamy akcję za dwa i akcja za dwa to jest tak, ofiarowanie, czyli możemy wziąć jeden zasób. Zasób to będą właśnie piach, kamień, albo ofiarowanie, albo drewno. Możemy zatrudnić sobie Boga, czyli wziąć taką kartę Boga, tutaj będę o nich później mówić. A także możemy przemieścić szałas, czyli możemy jeden szałas U nas na planszy przemieścić na ostatnie pole. Też za chwileczkę to Wam pokażę. Czyli gra jest bardzo prosta, <clears throat> jeżeli chodzi jakby o mechanikę. Rzucamy trzema kośćmi i po kolei wykonujemy pojedynczą akcję, tak? Czyli uruchamiamy te rzeczy, które tutaj będziemy robić. Każda kolejna osoba musi położyć niższą kość, ażeby móc zrobić tą akcję, czyli na przykład jedynka wcale nie jest taka zła w tej grze, bo kładziemy jedynkę i de facto możemy mocno poblokować komuś szyki. I za pomocą tych różnych akcji będziemy sobie zdobywać jakieś tam punkty i tak dalej, i tak dalej. Bardzo ciężko powiedzieć, za co zdobywa się tu punkty, bo zdobywa się praktycznie za wszystko. Myślę, że ten trak, który tutaj naokoło jest, to no, on powinien być najważniejszy, bo za samą przysiągnięcie do planszy powinno być już 12 punktów, to przynajmniej. Także tak wygląda ogólnie rzecz biorąc cała plansza główna. Tak wyglądają akcje, które możemy zrobić. A teraz powiem Wam, jak wygląda plansza gracza i w jaki sposób coś na tej planszy robi, jacy są bogowie i tak dalej, i tak dalej. Tu to, co widzicie, to jest właśnie plansza gracza. Ona jest na razie tak powiedzmy rozłożona, tylko jakbyśmy rozpoczynali rozgrywkę. To jest feria barw i feria wielu różnych rzeczy. Naprawdę trzeba umieć oddzielić wiele, wiele spraw tutaj, ponieważ tak naprawdę cała ta część to jest ściągawka, co w tej grze można robić. Plansza gracza to jest tak naprawdę wszystko po prawej stronie od tego. Czyli miejsce na takie tokeny, które otrzymujemy ze świątyni, miejsce na zakupioną biżuterię, czyli za każdą biżuterię, którą, tak jak mówiłem, zakupimy, otrzymamy jakieś punkty, tutaj będziemy sobie to kładli. Bardzo fajny mechanizm, miejsce na surowce, czyli żeby budować sobie to ołtarz, który będziemy tu budować. Mamy konkretną informację, jakiego rodzaju surowce musimy tutaj położyć, czyli kamień, drewno, piasek i tak dalej, i tak dalej. I żeby zbudować taki ołtarz, musimy mieć tutaj położone surowce, czyli na przykład załóżmy, że chciałbym zbudować część ołtarza w czasie gry z szałasu czy jakiejkolwiek innej akcji. Otrzymałem dwa piaski, one sobie leżą tutaj i w tym momencie mogę taką część sobie zbudować. Tu są części, którymi <laughs> będę zabudował ten ołtarz, czyli z akcji budowy, to co wam pokazywałem, znaczy mówiłem o tej akcji, że takowa jest, czyli ta akcja. Używając specjalnej kości, czyli rzucamy kostkę i oczywiście tak jak standardowo używamy numeru, który na tej kostce jest, możemy sobie jakiś kawałek zbudować. W momencie zbudowy spadają mi surowce.
A ja otrzymuję bonus, czyli dostaję punkty. Im wcześniej to zrobię, tym więcej punktów. Na początku jest to, w pierwszych dwóch rundach jest to 10 punktów, potem jest to 7 punktów, na końcu 4 punkty, czyli wiadomo, im szybciej zrobisz coś, tym masz więcej, otrzymujesz punktów. Budujemy jakby sobie taki ołtarzyk. Oprócz tego automatycznie otrzymujemy, tak jak powiedziałem, bonus ognia, czyli możemy pociągnąć kartę Boga lub ofiarowanie i tatuować się lub wziąć jedną muszelkę. Czyli to jest nasza część, w której będziemy budować ołtarz, a to są skrawki, z których ten ołtarz będziemy robić. Kolejna rzecz, mamy tutaj trzy miejsca na cele, które będziemy mieć w grze. Będziemy sobie je kłaść tutaj, żeby one były widoczne. Tutaj wszystko jest jawne w tej grze. I na przykład ten gracz powinien <clears throat> w tej rundzie przynajmniej jeden cel sobie zeskorować, czyli mieć 3 domki na wyspach, albo mieć przynajmniej zatrudnioną jedną kobietę i jednego gościa na torze świątyni, albo trzy karty bogów. I teraz, jeżeli taki cel nam się powiedzie, to on wędruje tutaj jako cel wypełniony, a my otrzymujemy punkty, 6 punktów, jeżeli go wypełniliśmy w pełni, 4, jeżeli użyliśmy jakby takiej ułatwienia, tak? Czyli możemy sobie ułatwić, powiedzieć na przykład, że jak mamy mieć 3 domki, to będziemy mieć 2, wtedy dostaniemy 4 punkty. Jeżeli celu jakiegoś nie raz na rundę nie będziemy mogli zrobić, to automatycznie otrzymamy 0 punktów i on jest niewykonany. Także tu mamy kawałek miejsca na cele, które będziemy mieć co rundę dochodziły, będziemy je ciągnąć z głównej planszy. I na końcu mamy tutaj dość ciekawą, nie wiem, jak to nawet nazwać, kawałek na naszych zatrudnionych przez nas ludzi. I teraz zobaczcie, że mamy jedno tylko i wolne miejsce. W momencie zatrudnienia dowolnie kobiety czy mężczyzny, mężczyzna wpada nam tutaj. I mamy go zatrudnionego. Ale żeby zatrudnić następną osobę, to musimy zwolnić miejsce. Żeby zwolnić miejsce, musimy wykorzystać akcję. Mamy dwie akcje. Albo możemy zrzucić domek na pole tak zwane 12. Tutaj możemy zrzucić sobie domek. Albo ten domek stawiamy na planszy, czyli na tych wyspach Bora Bora. Jeżeli sobie postawimy taki domek na planszy, to możemy zatrudnić kolejną osobę. I tak dalej, i tak dalej, czyli możemy zatrudniać sobie osoby. Co więcej, to co Wam powiedziałem, płacąc, jeszcze raz przypomnę, z pomocnika, czyli z tej akcji, możemy taką osobę pyknąć na dół, tak przesunąć i wziąć bonus, czyli bonus w przypadku kobiet to muszelki, w przypadku mężczyzn to tatuowanie. I tak wygląda plansza gracza. Tutaj macie powiedziane, tak, wytłumaczone, jakie możliwości daje Wam pomocnik, czyli jakie akcje robimy za jeden, jakie akcje robimy za dwa.
Mamy tutaj wytłumaczonych bogów, zaraz ich pokażę. Mamy powiedziane, co to jest ogień, tak? Czyli za każdym razem, jak robimy akcję ognia, to co możemy zrobić. I najważniejsza rzecz, za co punktujemy na koniec gry. Czyli dostajemy 2 punkty za każdym razem, za każdą płytkę, którą mamy tutaj położoną na koniec gry. Dostajemy punkty za ryby. Jak pokazywałem Wam, że tam są ryby przy domkach, przy szałasach, to dostajemy punkty na koniec za to, jeżeli stoimy przy tej rybie. Dostajemy punkty na bieżąco za biżuterię, którą będziemy kupować. I na koniec dostajemy 6 punktów, jeżeli mamy zrobione 9 celi, bo w czasie gry będziemy mogli zrobić 9 celów, przepraszam. Jak mamy kupione 6 biżuterii, czyli w każdej rundzie kupiliśmy przynajmniej jeden kawałek biżuterii. Jeżeli zbudujemy tutaj, zabudujemy cały ten, czyli wszystkie te płytki położymy tutaj na górę. Jeżeli mamy wszędzie tutaj przynajmniej albo płytkę, albo surowiec. Jeżeli mamy 12 domków na planszy. Jeżeli mam zatrudnione 12 osób. Także mamy bardzo dużo różnych możliwości. Tu mamy napisane, co nam robią poszczególni ludzie, czyli jakie będą możliwości w tej rozgrywce, czyli co nam robią konkretni ludzie. No i na koniec jeszcze pokażę Wam karty bogów, bo naprawdę tą grę bardzo ciężko wytłumaczyć. To trzeba by oglądać, jak to wygląda. Mamy 5 bogów. Runda wygląda w ten sposób, że najpierw zagrywamy sobie te kostki, robimy te akcje. Następnie możemy użyć jednego z bonusów mężczyzn i kobiet. Czyli na przykład jakbym miał tak zatrudniony, to mógłbym sobie zrobić tak, że zatrudniam kolejną kobietę z mężczyzny i biorę jakiś surowiec z mojej kobiety. Następnie ustalamy, kto jest pierwszy, jakie jest pierwszeństwo. Otrzymujemy punkty za świątynię. Następnie kupujemy biżuterię i sprawdzamy cel. I w zależności od tego, jaka to jest faza, czyli faza rzutów kostką to jest faza A, możemy zagrać 3 bogów. Faza używania mężczyzn i kobiet to jest faza B i faza C to jest faza sprawdzania, czy mamy osiągnięte cele. I w zależności od tego mamy różnych bogów. Pierwsi dwaj to Bóg biały i Bóg niebieski. Już przesunę trochę to, żebyście widzieli. Bóg biały i Bóg niebieski. Bóg niebieski pozwala nam, bo to jest bardzo, bardzo ciekawy Bóg, pozwala na położenie dowolnej kości, olewając ten nakaz, że musi być kość położona niższa. Czyli kość, którą umieszczamy, może być równa lub wyższa od tych leżących. Bardzo mocny Bóg. Biały natomiast pozwala Wam położyć kość, czyli na przykład położyć dwójkę, ale czyli na przykład mamy tam trójkę, możemy położyć dwójkę, ale ona będzie się liczyła, jakby była położona szóstka. Czyli jest dwójką, ale na potrzeby nasze liczy się jako szóstka. Następnie mamy Boga czerwonego, którego możemy użyć w fazie A albo w fazie B każdej kolejnej rundy. To znaczy możemy w momencie, kiedy mamy szałasy na planszy i obok niej mamy jakieś tam rybki, rybki są od 1 do 5, to od 1 do 6 możemy zapunktować punkty. Czyli zagrywając takiego Boga mówimy, że skorujemy w międzyczasie sobie za posiadanie tam szałasu. Ważne, szałas musi być położony w tej rundzie, w tej fazie. Potem mamy B, czyli faza B. Możemy podwoić działanie mężczyzny. Czyli jeżeli moja kobieta daje mi jeden surowiec, zagrywając takiego Boga, mogę podwoić jej akcję, czyli wziąć dwa surowce. Za każdym razem, jak takiego Boga zagrywamy, musimy zapłacić jedno ofiarowanie, także to ofiarowanie jest dość ważne. No i na końcu mamy Boga właśnie żółtego. W momencie, kiedy sprawdzamy, czy osiągnęliśmy cele, możemy go zagrać. I mamy o jedną jakby rzecz mniej. Czyli na przykład jeżeli mamy zatrudnioną kobietę i chłopka na świątyni, to mogę mieć tylko chłopka na świątyni. Zagrywając takiego gościa dostanę punktów 4, a nie 6, ale cel mam spełniony. Także jak widzicie, gra mocno kolorowa, wiele się w niej dzieje, trudno wytłumaczyć zasady. Mimo wszystko mam nadzieję, że coś tam z tego ogarnęliście. Dzięki za obejrzenie. Zapraszam do posłuchania, co mamy do powiedzenia na temat tej gry i zapraszam Was za tydzień na kolejny nasz odcinek.